W tej lekcji pokażę Ci, jak stworzyć bardzo fajny element dropdown listy, która pokazuje się w stanie hover, oraz jak poradzić sobie z takim problemem, że ta dropdown lista znika w momencie, kiedy zjedziemy z elementu, który ją triggeruje. Cześć, nazywam się Michał Sosnowski i witam Was w kolejnej lekcji na moim kanale. Jeżeli będę jeździł kursorem myszy wokół napisu, to zobacz, że nic się nie dzieje, ale kiedy najadę na napis black, to wyjeżdża mi tutaj okno takie modalne i jeżeli zjadę nawet z tego napisu black, to jestem cały czas w stanie hover, a mimo tego nie znika mi to okno i dopiero jak z niego zjadę, to ono mi po prostu zniknie. Ponadto, jeżeli wybiorę sobie to okno i na przykład kliknę w napis blue, to zobacz, że zmieniają się kolory zarówno dla mojego tutaj obramowania, dla strzałki, dla tego napisu oraz dla tego elementu z kolorem oraz zmienia się tekst. Teraz jeżeli zmienię na black, to zmienia się wszystko na czarny kolor i tutaj zmienia się tekst. Stworzymy właśnie coś w tym stylu z trochę lepszą animacją i w, żeby to zrobić, musimy przejść sobie do designera, mamy tu czystą stronę i będziemy sobie po kolei robić te elementy. Zacznijmy od dodania sekcji, więc wybieram A na klawiaturze, następnie dodaję sekcję i nazwę ją sobie Colors Section. A następnie rozciągnę ją na całą wysokość ekranu i wypozycjonujemy sobie ją, a może będziemy pozycjonować kontener. Wybieram ponownie A na klawiaturze, a następnie wybieram sobie div block, nazwę go sobie Colors Container, a następnie rozciągniemy go sobie na całą wysokość, właściwie to z sekcji, sekcji możemy to skasować. Dam reset, ok, i wracamy do naszego kontenera. Damy sobie na całą wysokość i wypozycjonujemy sobie flexem do środka, tak żeby następny content już był idealnie w środku. Dodatkowo zabezpieczymy to, żeby nam tu content nie wystawał poza nasz obszar, więc wybierzemy sobie jakiś padding, może niech to będzie osiemdziesiąt pikseli, coś takiego. Ok, stworzyliśmy sobie taki kontener. I teraz wewnątrz dodamy sobie div block, który będzie wrapperem dla całego naszego tego napisu i tego elementu tutaj, więc wybieram sobie div block, nazwę to changer wrapper i teraz możemy sobie wewnątrz dodać po kolei te elementy, które potrzebujemy. Najpierw potrzebujemy jakiś heading, nazwijmy go H jeden heading, może to być nasz główny heading, ok, a może wkopiuję ten tekst, będzie szybciej. O, w ten sposób, dobra. I teraz nadamy mu jakąś klasę, niech to będzie colors heading. I teraz go ostylujemy od razu, niech to będzie fontem czterysta, kolor na razie zostawimy i jeszcze zobaczmy rozmiar, może byśmy dali rozmiar pięćdziesiąt i tutaj wysokość linii dajmy sześćdziesiąt. Może nawet dajmy sto i będziemy sobie dalej stylować. Dobra, kolejną rzeczą, którą musimy dodać, to jest div block, który będzie naszym trigger wrapperem i wewnątrz umieścimy sobie tekst, będzie to text block i nazwiemy sobie tutaj na razie black i teraz ostylujemy go w taki sposób, że będziemy mieli taki sam rozmiar fonta, czyli pięćdziesiąt. Może dodajemy jakąś klasę, niech to będzie colors trigger text i teraz możemy stylować. Dajmy mu tutaj rozmiar fonta pięćdziesiąt, tutaj damy mu tak samo sto pikseli wysokości. Jeżeli chodzi o grubość fonta, zmieńmy ją może na bold, ok.
Myślę, że wygląda to dobrze i może jeszcze damy to uppercase'em. Myślę, że tak jest ok. Dobra. Teraz musimy ułożyć to jedno obok drugiego, więc wybiorę sobie tutaj na Changer Wrapper w Display Flex, a następnie wypozycjonuję to w ten sposób. Jak widzisz, mamy tutaj pewną różnicę poziomów i wynika ona stąd, że H jeden ma pewne predefiniowane style i musimy tu po prostu wyzerować marginesy w ten sposób i teraz już jest to w jednej linii. Drugą rzeczą, którą musimy zrobić, to ten trigger wrapper odsunąć. Myślę, że o trzydzieści pikseli powinno być ok. Myślę, że tak będzie dobrze. I jeszcze musimy dodać wewnątrz jakąś strzałkę i tą strzałkę chciałbym dodać tekstową, więc wybiorę text block, a następnie skopiuję sobie tą strzałkę, która jest tutaj tekstowa i wkleję ją sobie wewnątrz. Chcę dodać strzałkę tekstową, dlatego że będzie mi łatwiej zmieniać jej kolor niż e, wymieniać obrazki, ale oczywiście jeżeli będziesz chciał wymieniać obrazki, to też powiem, jak to zrobić. Dokładnie tak samo jak będziemy wymieniać tutaj tekst. Ok, i teraz możemy tej strzałce nadać jakiś rozmiar. Może niech to będzie czterdzieści pikseli. Tutaj damy jej tak samo sto pikseli wysokości. Ok, w ten sposób. I tak samo na trigger wrapperze musimy flexem wypozycjonować do środka i rozstrzelić w ten sposób. I mamy teraz już wszystko dobrze wypozycjonowane. Myślę, że na strzałce możemy jeszcze tutaj dodać jakiś margines, powiedzmy dwadzieścia pikseli. Myślę, że tak wygląda to w porządku. Teraz zmienię tutaj nazwę, niech to będzie Colors Arrow i mamy tutaj już strukturę przygotowaną. Kolejną rzeczą, którą potrzebujemy, to tutaj poniżej tych elementów będziemy chcieli mieć to okienko modalne, więc musimy je wewnątrz tutaj umieścić. Wybieram A na klawiaturze, dodaję div block, ale jak widzisz, ten div block dodaje mi się obok. Ja bym chciał, żeby to działo się na dole, więc muszę tutaj dodać jeszcze jeden div block. Ok, i teraz jeden z tych div bloków posłuży mi do zamknięcia w jednym kontenerze strzałki tego tekstu w ten sposób. Ok, i teraz muszę oczywiście ten div block nadać mu jakąś nazwę. Nazwiemy to na przykład roboczo tekst i strzałka i również wypozycjonujemy tutaj flexem, rozstrzelimy, a na tym elemencie możemy teraz ten flex zresetować, a właściwie dajmy jeszcze raz flex, zresetujmy najpierw te style, żeby tego nie było w kodzie, ok, i w ten sposób. Na razie nie przejmujemy się tym, że tutaj się rozleciał trochę nam ten layout. Tutaj dodamy sobie modal, a może colors modal. I możemy sobie wewnątrz teraz dodać jakiś content, niech to będzie text block i zmienimy jego tutaj treść na black, a następnie trochę go ostylujemy, ten tekst, więc wybierzmy to jako może colors options, ok, żeby nam się tutaj nie pomieszało i możemy teraz tutaj ostylować to trochę, niech to będzie dwadzieścia pikseli, wysokości dajmy może czterdzieści pikseli od razu, zróbmy jakiś wewnętrzny padding, Może niech to będzie dwadzieścia pikseli z każdej strony. OK. I teraz możemy, może skasuję tutaj ten padding i dodam go w tym miejscu po dwadzieścia pikseli z każdej strony. O, i mamy taką zakładkę. Teraz ten tekst moglibyśmy jeszcze pogrubić, tak żeby nawiązać do tego powyżej. Może semi-bold będzie w porządku. OK. I właściwie na ten moment to wszystko, co chcielibyśmy z tym zrobić. Zastanawiam się, może dajmy to jeszcze lowercase'em. I takich zakładek potrzebujemy kilka sztuk, więc wybiorę sobie tutaj Command C i wkleję może trzy takie kolory sobie zrobimy, więc jeszcze tutaj dodam jakieś tło, więc na Colors Modal wybieram sobie background, wybiorę tło naszego całego dokumentu, ale dodamy sobie cień, wybieram Box Shadows i może dodamy cień całkowicie oplatający, blur dajmy na osiem i tu z tego black zjedziemy po prostu do, no powiedzmy dziesięciu pikseli. Może ten blur jeszcze trochę zwiększę, niech będzie większy, może nawet jeszcze większy. W ten sposób będzie w porządku, czterdzieści pikseli. No i to, co jeszcze chciałbym zrobić, to wewnątrz dodać jakiś padding z shiftem wciśniętym, dodaję z wszystkich stron padding. Może niech to będą trzydzieści dwa piksele. Ok, myślę, że tak wygląda to dobrze. Teraz zmienię jeszcze treść, tu będziemy mieli na przykład blue, a tu będziemy mieli red. Mamy tutaj kilka opcji kolorystycznych i teraz możemy się zająć tym, żeby nam to działało tak, jak powinno. Czyli przede wszystkim, żeby nam nie odjeżdżał ten, ten element do góry. To, co możemy spróbować zrobić, to na tym elemencie na przykład wybrać Position Absolute. Oczywiście zmienił nam się teraz rozmiar, więc chciałbym, aby ten rozmiar wyglądał nieco inaczej. Niech się zastanowię, może byśmy tutaj zrobili tak, że po prostu nadamy szerokość dwieście pikseli. Może jeszcze trochę, spróbujmy tak mniej więcej, jak ta strzałka się kończy, może kawałek dalej. dwieście pięćdziesiąt pikseli będzie w porządku. No i jeszcze na naszym modalu tutaj mieliśmy, zdaje się, lekko zaokrąglone rogi i jeszcze tutaj mieliśmy taką linię. Dodajmy sobie najpierw tą linię, borders, wybieram lewą krawędź, linię nieprzerywaną, no i w tym wypadku będzie to black, ok. I może dajmy jej cztery piksele szerokości. No i oczywiście jeszcze musimy ten radius zrobić, więc damy tutaj dosłownie cztery piksele zaokrąglenia, może trzy piksele zaokrąglenia. Zobaczmy, zobaczmy w podglądzie, wygląda to w porządku. No dobra, mamy to zrobione. Nasz modal już nam nie odsuwa tego elementu. I na ten moment spróbujmy zaanimować, że kiedy najeżdżamy na ten element, to ten modal się wysuwa. Więc nasz trigger wrapper mamy tutaj wewnątrz text arrow i mamy ten modal. Teraz to, co chcielibyśmy zrobić, to żeby po najechaniu na trigger wrapper pokazywał się ten modal i po zjechaniu z trigger wrappera ten modal znikał. Więc wybieram sobie to jako trigger i pierwsze, co zrobię, to w ogóle zmienię kursor na pointer. Skoro możemy tutaj robić jakieś akcje, to należy zmienić kursor na pointer, żeby w podglądzie było widać, że można na ten element najechać myszką i coś się powinno zadziać.
A teraz przejdę do okna interakcji. Wyczyszczę, gdybyśmy tu przypadkiem mieli jakieś stare interakcje. OK. I teraz dodajmy sobie pierwszą interakcję. Mouse hover w ten sposób. Select an action, start an animation i dodamy sobie interakcję. Niech to będzie colors hover in. OK. I teraz, kiedy mamy hover in, ten colors modal będziemy chcieli zmieniać jego wielkość. Wybierzmy sobie size, a właściwie skasujmy size, zrobimy to za pomocą scale. Wybierzmy scale, gdzieś tutaj było scale, o, jest scale i ustawmy najpierw stan początkowy. W stanie początkowym chcę, żeby ten element nie był widoczny, więc wybieram zero. Nie chcę animować całej klasy, tylko chcę ten konkretny element, żeby jego skala była zero. W tym momencie jeszcze ustawimy to jako initial state i z jakiegoś powodu nam to nie zadziałało. Zobaczmy. Działa. Tutaj w panelu interakcji nie ma podglądu. OK, dodajmy teraz drugi krok i znowu to będzie scale. Tym razem wybierzemy sobie jeden, bo chcemy, aby tak wyglądało to po najechaniu kursorem myszy. I zróbmy jeszcze jakąś animację. Może nie, niech będą to trzy setne sekundy i może zróbmy in cubic, easing i właściwie to wszystko, co byśmy chcieli tu zrobić. Zobaczmy, jak to wygląda od początku. Puśćmy naszą animację, nie widać jej. Może w ten sposób najeżdżamy. OK, dzieje się tu coś dziwnego. Ok, błąd jest chyba dosyć śmieszny, ale tak naprawdę po prostu zrobiłem błąd tutaj, że zamiast on hover dałem on hover out tą animację. Możemy to bardzo szybko naprawić. Daję start an animation on hover, wybieram tą moją animację, a tu na razie damy select an action. I teraz już powinno to działać poprawnie. Najeżdżam i pojawia się moje menu. Ok, czasami tak się zdarza, warto zwrócić uwagę, czy w dobrym miejscu ustawiamy naszą animację. Ok, skoro nasza animacja jest ustawiona i działa już poprawnie, może tutaj zmieńmy faktycznie na selected element. Ok, i teraz będę chciał jeszcze zrobić to, że kiedy zjadę z tego elementu, to oczywiście moja animacja musi zmniejszyć ten element z powrotem do zera. Więc wybieram save i teraz faktycznie wybieram on hover out, wybieram start an animation, a następnie zduplikuję sobie tą animację i przejdę sobie do jej edycji. Tutaj sobie zmienimy z in na out i teraz możemy sobie skasować ten stan początkowy i tutaj odwrócić na zero. Ok, jeszcze to, co bym chciał zrobić, to z in cubic wybrać out cubic i zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. Najeżdżam i teraz nawet jak zjadę na to menu, to zobacz, że mój modal się nie chowa. Dzieje się tak dlatego, że ustawiliśmy go wewnątrz tego triggera. Gdybyśmy ustawili to nie wewnątrz tego triggera, a gdzieś tutaj obok, poza tym triggerem, co mógłbym tu szybko spróbować zamarkować, że on jest w, no, w dziwnym miejscu się pojawił, ale to wynika z jego ustawień. Ale w porządku, to zobacz, że jeżeli najadę ten trigger i będę chciał wybrać opcję, to nie jestem w stanie tego zrobić. Dlatego to jest bardzo ważne, jeżeli robimy tego typu modal, żeby zawsze ustawiać go wewnątrz tego triggera. I dzięki temu Nawet jeżdżenie po tym elemencie będzie brane jako hover tej animacji. Teraz mogłoby się zdarzyć, że gdybyśmy przykładowo tutaj tego modala odsunęli powiedzmy od góry o jakieś tam procenty, a właściwie piksele w tym wypadku. I teraz przejdźmy sobie do podglądu, pokazuje nam się i widzisz, że teraz nie jestem w stanie dojechać do tego elementu, żeby mi nie zniknął. Dzieje się tak dlatego, że są pozycjonowane jako absolute i tutaj pomiędzy mamy pewną przerwę. I można to wtedy naprawić w ten sposób, że w animacji ten change, ten trigger wrapper trzeba po prostu zwiększyć jego rozmiar. Zrobimy to w ten sposób, że przejdziemy do animacji i tutaj na hover in wybierzemy sobie stan początkowy taki, jaki jest, to nawet nie musimy wybierać, wystarczy, że tu po prostu wybierzemy sobie size i w wysokości po prostu wybierzemy jakąś większą, większą wysokość. Niech to będzie dwieście pięćdziesiąt pikseli. I teraz przejdźmy do podglądu. Dzieje się coś takiego. Jestem w stanie już przejechać taką odległość, tylko że ten mój element black wyjechał mi do samej góry. I też można to naprawić w bardzo prosty sposób. Wystarczy, że wewnątrz dodam jeszcze jednego diva w ten sposób, a następnie wewnątrz tego diva umieszczę cały ten trigger wrapper w ten sposób. Zobaczmy, jak to się teraz zachowuje. Nadal nie jest to to, co bym chciał uzyskać. Ale teraz wystarczy, że po pierwsze na tym divie nazwijmy go color change container w ten sposób i ustawimy na nim sto pikseli wysokości, tak jak ma wszystko tutaj, a następnie na tym elemencie wybierzemy display flex i przyleganie do góry. I zobaczmy, jak to teraz działa. Jak widzisz, działa perfekcyjnie, a ponadto możemy sobie tutaj przejeżdżać dowolną odległość w pionie do tego okna modalnego. Oczywiście, jeżeli zjedziemy z tej trasy, to tutaj nic już nie jesteśmy w stanie zrobić. Oprócz tego, że ten nasz div już został raz powiększony i musielibyśmy na animacji hover out, czyli w tym miejscu, wybrać ponowne jego zmniejszenie, czyli przykładowo, jeżeli to jest ten trigger wrapper, musimy tutaj dodać size i z powrotem jego wysokość zmniejszyć do stu pikseli. I w tym momencie, jeżeli najadę na ten element, tutaj będę mógł sobie coś wybrać, zjadę z tego elementu i nawet będę tutaj jeździł kursorem myszy, to nie pojawi mi się ponownie to okno. Dopiero kiedy najadę na ten element, który można wybrać, to pojawia mi się to okno i znika dopiero kiedy z niego zjadę. Jest to świetny sposób na okna modalne, które chcemy, aby w stanie hover się pokazywały i żeby po zjechaniu kursorem myszy z triggera, tego pozornego triggera, nie znikało nam to okienko. Ja sobie będę chciał cofnąć te zmiany, więc po prostu daję kontrol Z, kontrol Z, kontrol Z Aż wróci mi to na swoje miejsce. W tym momencie jest w swoim miejscu. Mi to w zupełności wystarczy, dlatego że mam tutaj bezpośrednio pod tym div blokiem ten element, więc, więc jestem w stanie to bez tych dodatkowych animacji zrobić. Zobaczmy teraz, jak to działa. Wszystko działa tak, jak powinno. W tym filmie to wszystko. Jeżeli masz jakieś pytanie, daj mi znać w komentarzu. A żeby być na bieżąco z nowymi filmami, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnej kolejnej lekcji. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmach.